To nie może być prawda. Co się stało, kochanie? Wszystko w porządku? To nie są moje dokumenty, prawda? Kochanie, musimy porozmawiać. Waleria, wiemy, że to dla ciebie szok. Chcieliśmy ci o tym powiedzieć, ale nie wiedzieliśmy, kiedy będzie odpowiedni czas. Dlaczego mi nie powiedzieliście wcześniej? Czuję się oszukana. Kochanie, to była bardzo trudna decyzja. Chcieliśmy, żebyś czuła się kochana i bezpieczna. Ale ja teraz czuję się zagubiona. Kim jestem? Skąd pochodzę? Zawsze będziesz naszą córką, niezależnie od wszystkiego. Waleria? Tak, to ja. Dlaczego mnie oddałaś? Kochanie, to była najtrudniejsza decyzja w moim życiu. Byłam zbyt młoda, nie miałam wsparcia, a ty potrzebowałaś domu, w którym mogłabyś się rozwijać. Czy żałujesz? Każdego dnia, ale wiedziałam, że to najlepsze dla ciebie. Zawsze o tobie myślałam. Czy masz jakieś wytłumaczenie dla tego, dlaczego nie szukałam cię wcześniej? Byłam przekonana, że będzie dla ciebie lepiej, jeśli zapomnisz o mnie. Bałam się, że cię zranię. Rozumiem, to było trudne.